W przypadku dużych podmiotów, które mają zdolności kapitałowe większe, mają zdolności związane z możliwością stabilnego długu, możliwością również zasilania swoich kontrahentów stabilnymi płatnościami za swoje usługi. Ta sytuacja może te firmy większe dotykać mniej, ale oczywiście jest to uzależnione od branży. W mojej branży mamy gorszą sytuację makroekonomiczną, nie mamy gorszej sytuacji handlowej. W innych branżach to wszystko zależy też od tego, jak będzie się budował ten popyt, tak? To znaczy popyt na przykład na prąd, popyt na e, olej napędowy, na benzynę, tak? To, to zależy od specyfiki każdej ze spółek. Oczywiście każda ze spółek, e, mając e, pewien standard standingu finansowego, może sobie pozwolić na więcej, na wytrzymanie dłuższego czasu w trudnym okresie. Może sobie pozwolić na więcej w kontekście też porównywania do innych biznesów mniejszych, które nie mają i takiej historii, nie mają takiego majątku, nie mają takich kapitałów własnych. Jednak należałoby patrzeć na każdy podmiot indywidualnie i na każdy podmiot oddzielnie, ze względu na branżę, w której funkcjonują podmioty i ze względu na też ryzyka, które dotyczą klienta ostatecznego, czyli popytu na ich produkty. Każdy kryzys jest szansą, jest szansą na, zarówno na to, żeby spojrzeć na siebie trochę krytyczniej i zobaczyć, gdzie możemy poprawić naszą efektywność wewnętrzną i zewnętrzną, ale też jest szansą, żeby rzeczywiście tanio kupić tych, którzy chcą się sprzedać w trudnym czasie, bo sobie nie radzą. I to jest, nie jest jeszcze moment, w którym widać powszechnie firmy, które mówią o sobie, że są do sprzedaży i, i właściciele chcą się ich pozbyć, więc za wcześnie jakby o tym mówić, ale na pewno tak i podręcznikowo, i praktycznie, i realnie są to sytuacje, które sprzyjają dobrym zakupom na przyszłość, która może być lepsza i na pewno będzie lepsza. I ten biznes, który jest wyceniany trzy razy mniej, dlatego że jest kryzys, może potem przynosić całkiem dobrą EBITDA i dobry wynik finansowy i dobry zwrot z inwestycji, ale jest to moment, w którym nie można oczywiście jeszcze powiedzieć, kogo to najbardziej dotknie i kogo będzie można w ten sposób kupić, także trzeba sobie jeszcze na to trochę poczekać. Na pewno po nocy przyjdzie dzień i na pewno te tanie, dobre zakupy w tych czasach mogą przynieść pieniądze w lepszych czasach, kiedy wróci normalność.